Zespół Pieśni i Tańca Ziemi Łukowskiej Łukowiacy obchodzi w tym roku jubileusz 25-lecia. Z tej okazji młodzi tancerze zaprezentowali się przed licznie zgromadzoną publicznością na jubileuszowym koncercie, który odbył się w ostatnią sobotę września. My z naszą kamerą gościliśmy u nich również na próbie generalnej, gdzie mieliśmy okazję porozmawiać m.in. z założycielem i dyrektorem Łukowiaków Grzegorzem Rzymowskim.
Te 25 lat minęło bardzo szybko, ale bardzo bogato w nasze wszelkiego typu doznania, wrażenia, przeżycia. Przede wszystkim przeżycia. To ogrom, nieopisana moc wyjazdów wspólnych, koncertów, ale szybko minęło.
Jak to było 25 lat temu?
Miałem szczęście trafić na wspaniałych, odpowiednich ludzi, którzy mnie wciągnęli na tą drogę właściwie folkloru, polskiej sztuki ludowej, polskiego dziedzictwa narodowego. Ja to bardzo polubiłem, wręcz pokochałem. Na studiach wspaniała grupa, do dzisiaj się trzymamy. I tutaj właśnie podatny grunt w Łukowie wspaniałych rodziców i wspaniałych dzieciaków, młodzieży, bardzo liczne już.
Jak zaczynała się praca w zespole? Kto na początku tworzył zespół? Ilu mieliście młodych tancerzy?
Na początku mieliśmy 50 osób się zgłosiło. Było kilka pań choreografek, które zaczynały, rezygnowały, ale najwięcej na początku pomogła nam pani Renata Pawlikowska, która była z nami prawie 5 lat. Później przyszła pani Małgorzata Wardak, jest z nami od 20 lat, ale wiele wspaniałych ludzi, muzyków, na czele z panem Stanisławem Zarzyckim, od początku z panem Wojciechem Zielonką, pani Ela Ochnik, która jest z nami, pani Asia Kapitaniuk od bardzo dawna, ale tak naprawdę teraz zarząd tworzą no, kolejne pokolenia rodziców łukowiaków.
Nie wiedzieliśmy, że w ogóle kiedyś istnieje ten zespół i dzięki pani Ani Molendzie, która była wychowawczynią mojego Sebastiana i kiedyś poprosiła na rozmowę, mówi: Pani Agnieszko, ja widzę w Sebastianie potencjał. Czy chciałaby pani, czy mogłaby pani puścić chociaż na jedną próbę? To była pierwsza klasa podstawówki i tak się zaczęło. No w tej chwili ma 21 lat, także 14 lat temu podejrzewam. A ten młodszy, no bardziej piłkarz, pierwsza klasa nie chciał, druga nie. I Gosia dzwoniła, mówi: przyprowadź Kamila. Poszedł raz i zakochał się. On w tej chwili nie wyobraża sobie nie pójść na próbę w ogóle. Powiem szczerze, to jest jedna rodzina. Łukowiacy, zespół Łukowiacy to jest jedna rodzina.
Dzięki naszej tutaj działalności wiele osób w Łukowie interesuje się polską sztuką ludową, folklorem i garnie się. Myślę, że dzięki nam powstały także inne zespoły w naszych okolicach, ale bardzo ważne jest to, że oni wracają do Łukowa. Bardzo poważni już ludzie, nasi absolwenci, to są lekarze znakomici, kierownicy korporacji i tak dalej. I przyjeżdżają, żeby się tutaj spotkać i zatańczyć z nami z różnych stron Polski, świata. To jest to właśnie, czego się na pewno nie spodziewałem.
Zawsze, kiedy tutaj mamy możliwość powrotu, to jest tak jak powrót do domu i bardzo w ogóle dziękujemy za możliwość tańczenia tutaj. I tak naprawdę te znajomości, które powstały w zespole, to są jedne z najtrwalszych, <laughs> jakie mamy tak naprawdę chyba w życiu.
Z takim wielkim sentymentem tutaj wracam, można powiedzieć, do tych ludzi, do tańców, czy do moich znajomych, z którymi mogę tańczyć, tak jak z Gosią właśnie, czy do kapeli, z którą też zawsze świetnie się dogadywaliśmy, więc naprawdę bardzo miło mi tu się wraca.
Wspomnienie z Łukowiaków, które zostanie w was na zawsze.
Oj, myślę, ciężko będzie wybrać jedno. Na pewno wszystkie wyjazdy były takie wyjątkowe. Myślę, że Sardynia była takim bardzo wyjątkowym wyjazdem dla nas. I te wszystkie takie duże koncerty, 15-, 20-lecie, teraz dojdzie nowe wspomnienie 25-lecia. Więc ciężko wybrać jedno, które byłoby główne, bo przez te wszystkie lata powstało ich tak dużo, że naprawdę mam ogromny problem z wybraniem tego jednego. <laughs>
I jedna rzecz, która zapadła mi w pamięć, to jak stanęliśmy w 6-8 par i na Placu Weneckim przed katedrą zatańczyliśmy.
Na jubileuszowym koncercie zaprezentowało się blisko 200 tancerzy z czterech grup oraz absolwenci zespołu. Najstarsza grupa zaś wykonała premierowy pokaz tańców biłgorajskich.
Pieją kury, pieją, nie mają koguta. Pieją kury, pieją, nie mają koguta. Oj, ładna to jest ładna biłgorajska nuta. Oj, ładna to jest ładna biłgorajska nuta. Kochałem ja jedno, nic mi się nie stało. Kochałem ja jedno, nic mi się nie stało. Oj, będę kochał siedem, bo jedna za mało. Oj, będę kochał siedem, bo jedna za mało. Tyś Marysiu już niewiasta, weź se koszyk, idź do miasta, kup se pieprzu, kup tabaki, dla Jasieńka na przysmaki. Kup se pieprzu, kup tabaki, dla Jasieńka na przysmaki.
Koncert z okazji 25-lecia Łukowiaków przeszedł do historii, a my życzymy wszystkim, którzy tworzą zespół, kolejnych wspaniałych koncertów.